Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat.
Siemaneczko. Firma FX Protect i ich Gravity Pre-Wash, czyli produkt do mycia wstępnego. Ja zawsze podkreślam, że FX Protect ma bardzo ładną szatę graficzną, aczkolwiek jakoś nie ma między mną a tą firmą specjalnie chemii, jeżeli można tak powiedzieć. No ale zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Magic.
Moi drodzy, Gravity Pre-Wash, produkt, który całkiem niedawno miał swoją premierę na rynku detailingowym. Jak na produkt typu TFR, Pre-Wash, powiedzmy, ma bardzo fajny zapach. To jest zapach taki cytrusowy. Produktu możecie używać na trzy różne sposoby. Możecie go użyć w oprysku z pianownicy PA, jak również z pianownicy ręcznej. Tutaj macie podane na etykiecie stężenia. I w tym przypadku ja się posiliłem stężeniem 1 do 10 do oprysku. Zrobiłem sobie bardzo mocny oprysk. Samochód Około 2 miesięcy nie był myty. Taki film drogowy, wiadomo, po deszczach i tak dalej, ten cały syf, który się zbierał, nie był to syf, który gdzieś fajnie pod palcem schodził, ale auto jest zabezpieczone powłoką. Stwierdziłem, że nie ma co, po prostu teraz pogoda taka, jaka jest, taka jest. Warto sięgnąć po coś mocniejszego i zobaczyć, jak mycie wstępne nam wyjdzie. I powiem Wam, nie jest to chyba produkt, który jest przeznaczony do typowej piany. Mam wrażenie, że produkt bardziej nadaje się jako oprysk. I dlaczego? No widzieliście, spryskany malutki fragment, chwila pracy, naprawdę dosłownie chwila, dzisiaj było akurat ciepło, chwila pracy, spłukane, osuszone i widać dużą różnicę. Czyli produkt jest skuteczny, bardzo dobrze sobie radzi w oprysku właśnie. Jeżeli chodzi o pianę, piana jest mocno wodnista, tutaj przynajmniej w tych proporcjach, które zaleca nam producent, piana jest wodnista. Nie jest tak skuteczna jak oprysk, ale widać również, że sobie radzi całkiem nieźle i ten wierzchni brud po prostu zmiękczy. To, co może, ściągnie nam na dół, bo widać, że na dole ta piana po prostu była brudna, więc jako piana też jest spoko, ale mówię, ja bym tutaj produkt bardziej ukierunkował na jesień, zimę, kiedy jedziecie sobie na myjnię bezdotykową, rozrabiacie sobie z atomizera, nie musicie mieć jakichś tam specjalnych pianownic i tak dalej, tego droższego sprzętu, tylko zwykła butelka z atomizerem, spryskujecie sobie do linii klamek, następnie odczekujecie, bierzecie wodę zdemineralizowaną, spłukujecie i widzicie, że ten film drogowy schodzi. I powiem Wam też, że to będzie większa skuteczność niż sama chemia na myjniach bezdotykowych, ta, która jest tam gdzieś z lancji podawana. I to jest bardzo fajne. Ja tutaj jestem miło zaskoczony, ponieważ mówię, jakoś taki sceptycyzm przeze mnie przemawia. Ja się zdystansowałem do produktów FX Protect i tu jestem bardzo miło zaskoczony. Nikt mi nie zapłacił za to, żebym był miło zaskoczony, żeby była jasność. Po prostu Wam mówię, bo produkt jest dobry, ale tylko w formie oprysku. Sama piana aktywna, tutaj ta z pianownicy PA nie jest jakby do końca tym, co ja kupuję. Mimo tego, że jest taka cienka, lekka, gdzie bardzo szybko znika z podjazdu, co ja akurat uważam za dobre, ale sama jej moc w stosunku do oprysku to jest zupełnie co innego. No i mówię, ten produkt jesień, zima jak najbardziej. FX Protect Gravity Prewash. Bardzo ładne opakowania. I gdzieś tam powiem Wam, że chodzi mi cały czas po głowie ten temat, jak ktoś wrzucił porównanie ich piany aktywnej w porównaniu z nowym Ludwikiem. Może ten sceptycyzm właśnie jest gdzieś przez to, no ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Także, szanowni Państwo, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.